Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj roladki z indyka, więc należy je porządnie rozbić. Do tego robię sos z majonezu i z keczupu, mniej więcej po trzy łyżki jednego i drugiego oraz odrobina natki pietruszki i szczypiorku. Sos będzie stanowić część nadzienia. Mięso przyprawiam solą i pieprzem. Polewam odrobiną soku z cytryny i daję na wierzch odrobinę świeżej bazylii. Jeszcze tylko odrobina sosu, żółtego sera i dosłownie odrobinę ogórka konserwowego. No to już wszystko, więc można mięso zawijać. Pozawijane, więc czas na panierkę. Obtaczamy w jajku i w bułce tartej lub w czymś innym. Ja tutaj użyłem akurat pokruszonych płatków kukurydzianych. Smażymy po trzy minuty na każdą stronę na średniej mocy palnika od momentu, kiedy tłuszcz zaczyna skwierczeć. Wiadomo, że długość smażenia może się różnić w zależności od tego, jaką mamy patelnię lub jakiej grubości jest rozbite mięso. Także należy smażyć orientacyjnie i przewracać w momencie, kiedy mięso jest rumiane od spodu. Ja osobiście lubię takie dobrze wypieczone, więc ono będzie takie bardzo podpalane. No właśnie, tak jak teraz widać. Tradycyjnie czas na małą degustację. Mięsko jest bardzo mięciutkie, jest bardzo pyszne, jest bardzo aromatyczne i naprawdę polecam ten przepis. Nie może się nie udać.
Bardzo dziękuję Wam za obecność i przypominam o możliwości zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek obok, dzięki czemu będziecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych moich odcinkach. Żegnam się z Wami, serdecznie Was pozdrawiam i do następnego. Cześć!